A jak ja ją na owczas porwę do grodu mego i za żonę ją krasawicę pojmę i hetmanową uczynię, to przy kim będzie siła? Przy mnie. Kto się o nią upomni? Mały rycerz, jeśli będzie żyw. Choćby zasie był żyw i jako wilk wył i samemu królowi ze skargą bił czołem, zali ty myślisz, że oni wojnę ze mną o jedną jasną kozę rozpoczną? Mieli już taką wojnę i pół Rzeczpospolitej ogniem spłonęło. Kto mnie zdzierży? Hetman? To ja się z kozaki połączę z Doroszem, pobratymstwo zawrę, a ziemię sułtanowi oddam. Ja drugi Chmielnicki, ja lepszy niż Chmielnicki. We mnie lew mieszka, niech mi ją dadzą wziąć to, będę im służył. Kozaków bił, chana bił i sułtana bił, a nie, to cały Lechistan kopytami stratuje. Hetmanów w łyka wezmę, wojska rozniosę, grody jak płomień popalę.